Witam wszystkich na opolskim turnieju piłki nożnej Olimpiad Specjalnych. Jest mi bardzo miło, że coraz więcej drużyn przyjeżdża na nasz wspaniały turniej, bo wiecie, że pogoda nam zawsze dopisuje. Także i dzisiaj nas nie zawiodła pomimo deszczowych poprzednich dni.
Do Pawła! Na bramę wal! Patrz! I patrz na piłkę!
Wiesiek gra!
Jeden, jeden!
O, dobre.
Ewa Hałambiec, Olimpiady Specjalne Polska Opolskie, jestem dyrektorem regionalnym. Dzisiaj się spotykamy na opolskim turnieju piłki nożnej mężczyzn i kobiet, Olimpiad Specjalnych, w których chcemy wyłonić trzy najlepsze drużyny, będące naszymi reprezentantami na ogólnopolskim turnieju, który się odbędzie we wrześniu w Bydgoszczy. Zgłosiło się piętnaście drużyn męskich i cztery drużyny żeńskie, więc mamy stu osiemdziesięciu czterech zawodników. Liczba zawodników z roku na rok rośnie i piłka nożna jest coraz popularniejszą dyscypliną w olimpiadach specjalnych. Dzisiejszy turniej ma na celu podsumowanie całorocznej pracy w, w klubach olimpiad specjalnych, także zarówno jest to praca trenerska, jak i zawodników. I dzisiejsze mecze pokażą, kto będzie nas wspaniale reprezentował na ogólnopolskim turnieju.
Mateusz Marzec, reprezentuje klub sportowy Krzy, Krzyś Kędzierzyn-Koźle Olimpiad Specjalnych. Jest mi bardzo miło, że co po raz kolejny mogę w tak pięknych zawodach brać udział. Z, z roku na rok coraz więcej dru, drużyn jest. Grupy sprawnościowe za, są dopasowane do, do możliwości ka, każdego zespołu. Zawsze przy każdych zawodach odbywają się preeliminacje, żeby dopasować jak najrówniejszy po, poziom w graniu w, pi, w piłkę no, nożną. Widać, że, że, co, że są zespoły, które co, coraz le, lepiej zaczynają wcho, wchodzić w, ca, w cały ten cykl treningów i zawodów. No, że przy wszystkim ży, życzę jak na, na lepszych wyników. No i sukcesów, jeśli chodzi o pojechanie na ogólnopolskie zawody do Bydgoszczy, co się we wrześniu przyszłym roku odbędą.
Marek Walichowski, przyjechałem z Leśnicy, z ośrodka szkolno-wychowawczego, e, razem z drużyną piłki nożnej na zawody olimpiad specjalnych oraz drużyną damską. Zawodnicy nasi trenują w swoim, e, że tak powiem, klubie Karlusy, e, trenują w poszczególnych sekcjach. No i cóż, cieszymy się bardzo, że tu jesteśmy, pogoda nam dopisała i mam nadzieję, że zajmą dobre miejsce i będą z tego zadowoleni.
Dariusz Szałagan, jestem nauczycielem wychowania fizycznego w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Głubczycach. Przyjechaliśmy tutaj, przyjechałem tutaj z grupą chłopców siedmioosobową. Bierzemy po raz kolejny udział w turnieju, w opolskim turnieju piłki nożnej Olimpiad Specjalnych. No, jak na razie impreza przebiega w bardzo miłej, sympatycznej atmosferze. Pierwszy mecz wygraliśmy, także jesteśmy na razie zadowoleni i walczymy dalej.